Siemano. Dzisiaj się znajdujemy na stacji w Tychach.
Pociąg osobowy S pięć ze stacji Katowice do stacji Zwardoń. Planowy przejazd godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy jest opóźniony około dziesięć minut. Pociąg osobowy S pięć ze stacji Katowice do stacji Zwardoń. Planowy przejazd godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy jest opóźniony około dziesięć minut. Opóźnienie to może ulec zmianie. Prosimy o zwrócenie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Jak słyszeliście, skład S pięć jest opóźniony już o też opóźniony o dziesięć minut. I jak możecie zauważyć, tutaj stoi E T dwa dwa jedenaście zero osiem, a tam za wagonami z Fiata stoi E T czterdzieści trzy zero dwadzieścia trzy. Na peronie trzecim, torze siódmym stoi skład do Orzesza Jaśkowic. S sześćdziesiąt siedem chyba, coś tak. S czterdzieści siedem, przepraszam. No. Na peronie pierwszym, torze ósmym stoi Impuls pierwszej generacji, na który skończył kurs. Bieg bardziej, na kolei się mówi. I czeka teraz na powrót w kierunku Tychów Lodowisko. Nadjeżdża opóźniony dziesięć minut skład S pięć do stacji Zwardoń. Wjeżdża na tor pierwszy przy peronie drugim i prowadzi go E N siedemdziesiąt pięć. Obydwa semafory, następny ma zielony i V-Max może użyć.
Więc skład już rusza. Pozdrawiamy pana maszynistę za piękne R P jeden. I życzymy samych zielonych. Impuls pierwszej generacji na Tychy Lodowisko zaczyna ruszać. Więc następną stacją jest Tychy Zachodnie.
Pociąg Intercity Pilecki ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Żywiec przez stację Bielsko-Biała Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg Intercity Pilecki ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Żywiec przez stację Bielsko-Biała Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer osiem, siedem i sześć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer pięć i cztery znajdują się w środku. Wagony numer trzy, dwa i jeden znajdują się na końcu składu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Informujemy, że z powodu prac modernizacyjnych na odcinku Bielsko-Biała Główna Żywiec przewóz podróżnych realizowany jest autobusem komunikacji zastępczej na podstawie ważnego biletu kolejowego. Za utrudnienia serdecznie przepraszamy.
Pilecki do Żywca już wjeżdża w perony. Prawdopodobnie będziemy musieli się cofnąć. Pozdrowienie dla pana maszynisty. Skład Kolei Śląskich zmierza już w kierunku peronów. A skład na Jaśniekowice będzie os- jako ostatni skład. I się będę zwijać.
Pozdrawiam serdecznie też youtubera Lecha, który jest z, Kat- z nie Katowic, tylko z Tychów i też nagrywa róż, ze stacji Tychy, Katowice, Bielsko-Biała, no, po różnych stacjach jeździ. Ostatnio był na Helu w Gdań- Gdyni, więc no. Link do jego kanału znajdziecie w opisie filmu albo przypiętym zostanie do prawego górnego rogu. Zostanie przypięty link. Więc skład na Jaśnikowice ruszył. Jedzie nim kibelek E N pięćdziesiąt siedem A K S siedemset trzydzieści. I skład ten odbije na prawo. Ten zakręt, skąd jedzie T L K Wydmy. W poniedziałek, bo teraz nagrywam nie, sobotę, planuję złapać sobie T L K Wydmy na stacji Tychy. Więc no, jak skład zniknie, kończymy nagrywanie. Więc do następnego. Cześć.